O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego.
Zeszyt pierwszy. Miłosierdzie Boże w duszy mojej. Dzienniczek. Siostra Faustyna. W pewnej chwili rano usłyszałam w duszy te słowa,
Idź do Matki Generalnej i powiedz, że ta rzecz mi się w tym a tym domu nie podoba.
której rzeczy wymienić nie mogę, ani domu. Ale matce generalnej powiedziałam, chociaż mnie to bardzo kosztowało. W pewnej chwili przyjęłam na siebie straszną pokusę, którą cierpiała jedna z naszych wychowanek w domu warszawskim. Pokusa ta była do samobójstwa. Przez siedem dni cierpiałam. Po siedmiu dniach Jezus udzielił jej łaski, a w ten czas i ja cierpieć przestałam. Jest to wielkie cierpienie. Często biorę dręki naszych wychowanek na siebie. Jezus mi na to pozwala i spowiednicy. Serce moje jest mieszkaniem dla Jezusa ustawicznym. Poza Jezusem nikt do Niego wstępu nie ma. Z Jezusa czerpię siłę do walki ze wszystkimi trudnościami i sprzeciwami. Pragnę przejść w Jezusa, abym mogła się doskonale oddać duszom. Bez Jezusa nie zbliżyłabym się do dusz, bo wiem, czym jestem sama z siebie. Wchłaniam Boga w siebie, aby Go oddać duszom. dwudziestego siódmego marca. Pragnę się wysilać, pracować, wyniszczać za dzieło nasze, ratowania dusz nieśmiertelnych. Mniejsza o to, jeżeli te wysiłki skrócą moje życie. Przecież ono już do mnie nie należy, ale jest własnością zgromadzenia. Pragnę być pożyteczna całemu Kościołowi przez wierność zgromadzeniu.
O Jezu, dziś dusza moja jest jakby zamroczona cierpieniem, ani jednego promienia światła. Burza szaleje, a Jezus śpi. O mistrzu mój, nie będę cię budzić, nie przerwę ci słodkiego snu. Ja wierzę, że ty bez wiedzy mojej umacniasz mnie. Całe godziny są, w których adoruję Ciebie, o chlebie żywy, pośród wielkich posuch duszy. O Jezu, miłości czysta, nie potrzebuję pociech, karmię się wolą Twoją, o mocarzu. Wola Twoja jest celem mojego istnienia. Zdaje mi się, że świat cały mi służy i jest ode mnie zależny. Ty, Panie, rozumiesz duszę moją we wszystkich jej dążeniach. Jezu, gdy sama nie mogę śpiewać Ci hymnu miłości, to podziwiam śpiew serafinów, tych bardzo umiłowanych przez Ciebie. Pragnę na sposób ich tonąć w Tobie. Takiej miłości nic nie położy tamy, bo nad nią nie ma siły żadna moc. Ona jest podobna do błyskawicy, która oświeca ciemności, ale nie pozostaje w niej. O mistrzu mój, kształtuj sam duszę moją według woli swojej i odwiecznych zamiarów swoich. Pewna osoba wzięła sobie jakoby za zadanie, aby mnie ćwiczyć w cnocie na różne sposoby. W jednym dniu chwyciła mnie na korytarzu i zaczęła od tego, że nie ma podstaw do robienia mi uwagi, ale rozkazała, abym przez całe pół godziny stała na korytarzu naprzeciw małej kapliczki i czekała na matkę przełożoną. I jak będzie szła po skończonej rekreacji, to mam się oskarżyć z różnych rzeczy, które mi rozkazała, aby się z nich oskarżyć. Chociaż ja w duszy o nich pojęcia żadnego nie miałam, jednak byłam posłuszna i czekałam całe pół godziny na przełożoną. Każda siostra przechodząc obok mnie patrzyła się z uśmiechem. Kiedy się oskarżyłam matce przełożonej, ta mnie odesłała do spowiednika. Kiedy przystąpiłam do spowiedzi, kapłan ten zaraz się spostrzegł, że to jest coś, co nie płynie z własnej duszy i ja o takich rzeczach zielonego pojęcia nie mam. I zdziwił się, że ta osoba mogła się na takie rozkazy zdobyć. O Kościele Boży, Tyś najlepszą matką. Ty jeden umiesz wychowywać i dawać wzrost duszy. O jak wielką mam miłość i cześć dla Kościoła, tej matki najlepszej.
W pewnej chwili powiedział mi Pan:
Córko moja, ufność i miłość twoja krępują sprawiedliwość moją i nie mogę karać, bo mi przeszkadzasz.
O jak wielką ma siłę dusza pełna ufności! Kiedy myślę o ślubach wieczystych i o tym, kto jest ten, który się ze mną pragnie połączyć, to myśl pochłania mi całe godziny myślenia o nim. Jak to się stanie? Przecież Tyś Bóg, a ja stworzenie Twoje. Tyś król nieśmiertelny, a ja żebraczka i nędza sama. Ale już mi jest teraz wszystko jasne. Przecież tę przepaść wyrówna łaska Twoja, Panie, i miłość. Ta miłość wyrówna przepaść, jaka jest pomiędzy Tobą, Jezu, a mną. O Jezu, jak to głęboko rani duszę, jeżeli ona stara się zawsze być szczera, a tu jej zarzucają obłudę i odnoszą się z nieufnością. O Jezu, i Tyś był w takim cierpieniu, aby zadość czynić Ojcu swemu. Pragnę się ukryć tak, aby żadne stworzenie nie znało mojego serca, Jezu. Ty jeden znasz moje serce i posiadasz je całe. Nikt nie wie naszej tajemnicy. Jednym spojrzeniem rozumiemy się wzajemnie. Od chwili poznania naszego jestem szczęśliwa. Wielkość Twoja jest pełnią moją, o Jezu. Jeżeli jestem na miejscu ostatnim i niżej od postulantek, nawet najmłodszych, w ten czas czuję się na swoim miejscu. Nie wiedziałam, że w tych szarych kącikach umieścił Pan tyle szczęścia. Teraz rozumiem, że nawet w więzieniu może buchać z piersi czystej cała pełnia miłości ku Tobie, Panie. Zewnętrzne rzeczy nie mają znaczenia dla miłości czystej. Ona przenika wszystko. Ani bramy więzienia, ani bramy nieba nie mają mocy dla niej. Ona dochodzi do samego Boga i nic jej umorzyć nie zdoła. Zapory dla niej nie istnieją. Jest swobodna, jak królowa, i wolne ma przejście wszędzie. Sama śmierć musi skłonić przed nią głowę. Dziś przyjechała do mnie moja rodzona siostra. Kiedy mi opowiedziała swoje zamiary, słuchałam, czy to możliwe. Duszyczka ta piękna wobec Boga, a jednak przyszły na nią wielkie ciemności i nie umiała sobie radzić.
Na wszystko patrzyła czarno. Dobry Bóg dał mi ją pod opiekę. Przez dwa tygodnie mogłam nad nią pracować. Jednak ile mnie ta dusza kosztowała ofiar, to jeden Bóg tylko wie. Za żadną duszę nie zaniosłam przed tron Boży tyle ofiar i cierpień i modłów, jako za nią. Czułam, że zmusiłam Boga do udzielenia jej łaski. Kiedy to wszystko rozważam, widzę prawdziwy cud. Teraz widzę, jak wielką ma moc modlitwa wstawiennictwa przed Bogiem. Teraz w tym poście często odczuwam mękę Pana Jezusa w ciele moim. Wszystko, co cierpiał Jezus, głęboko przeżywam w sercu moim. Chociaż na zewnątrz niczym się nie zdradzają moje cierpienia, wie tylko o nich spowiednik. Krótka rozmowa z matką mistrzynią. Kiedy ją zapytałam o niektóre szczegóły, jak postąpić w życiu wewnętrznym, ta święta matka odpowiedziała mi na wszystko z wielką jasnością rzeczy. Powiedziała mi:
Jeżeli siostra dalej tak pracować z łaską Bożą będzie, to jest tylko o jeden krok od ścisłego zjednoczenia z Bogiem. Siostra rozumie, w jakim to znaczeniu mówię. Niech cechą siostry będzie wierność łasce Pana. Nie wszystkie dusze Bóg taką drogą prowadzi.
Rezurekcja. Dziś w czasie rezurekcji ujrzałam Pana Jezusa w wielkim blasku, który zbliżył się do mnie i rzekł.
Pokój wam, dzieci moje.
I wzniósł rękę i błogosławił. Rany rąk i nóg i boku były niezatarte, ale jaśniejące. Kiedy się spojrzał na mnie z taką łaskawością i miłością, że dusza moja zatonęła cała w nim, rzekł do mnie:
Wzięłaś wielki udział w męce mojej, dlatego daję ci ten wielki udział w chwale i radości mojej.
Cała rezurekcja wydała mi się jedną minutą. Dziwne skupienie ogarnęło moją duszę i trwało przez całe święta. Łaskawość Jezusa jest tak wielka, że to nie da się wypowiedzieć. Na drugi dzień po Komunii Świętej usłyszałam głos.
Córko moja, patrz w przepaść miłosierdzia mojego i oddaj temu miłosierdziu mojemu cześć i chwałę. A uczyń to w ten sposób. Zbierz wszystkich grzeszników z całego świata i zanurz ich w przepaści miłosierdzia mojego. Pragnę się udzielać duszom. Dusz pragnę, córko moja. W święto moje, w święto miłosierdzia będziesz przebiegać świat cały i sprowadzać będziesz dusze zemdlone do źródła miłosierdzia mojego. Ja je uleczę i wzmocnię.
Dziś modliłam się za pewną duszę konającą, która umierała bez sakramentów świętych, chociaż ich gorąco pragnęła. Jednak już było za późno. Jest to jedna krewna, stryjenka. Miła ta duszyczka była Bogu. W tej chwili przestrzeń dla nas nie istniała. Owe drobne, codzienne ofiarki. Jesteście mi jako kwiaty polne, którymi zasypuję stopy umiłowanego Jezusa. Ja te drobiazgi równam nieraz cnotami heroicznymi, a to dla ustawicznej ich trwałości. Wymagają heroizmu. W cierpieniach nie szukam pomocy u stworzeń, ale Bóg mi jest wszystkim. Chociaż mi nieraz się zdaje, że i Pan mnie nie słyszy. Uzbrajam się w cierpliwość i milczenie. Jako gołąb nie skarży się ani ma żal, kiedy mu dzieci biorą. Chcę szybować w sam żar słońca i nie chcę się zatrzymywać na oparach. Nie ustanę, bo na Tobie oparłam się mocy moja. Gorąco proszę Pana, aby raczył wzmacniać wiarę moją, bym w życiu codziennym i szarym nie kierowała się usposobieniem ludzkim, ale duchem. O jak wszystko ciągnie człowieka do ziemi. Ale wiara żywa utrzymuje duszę w wyższych sferach, a miłości własnej przeznacza miejsce dla niej właściwe, to jest ostatnie. Znowu zapada straszna ciemność w duszę moją. Zdaje mi się, że jestem pod wpływem złudzeń. Kiedy poszłam do spowiedzi, aby zaczerpnąć światła i spokoju, nie znalazłam. Spowiednik narobił mi jeszcze więcej wątpliwości, nim miałam przedtem. Powiedział mi.
Nie mogę poznać, jaka moc na siostrę działa. Może Bóg, a może i zły duch.
Kiedy odeszłam od konfesjonału, zaczęłam rozważać słowa jego. Im więcej rozważałam, tym się więcej dusza moja pogrążała w ciemności. Co robić, Jezu? Kiedy Jezus się zbliżył do mnie z łaskawością, bałam się. Czyś Ty naprawdę Jezus? Z jednej strony pociąga mnie miłość, a z drugiej strony lęk. Co to za męka? Nie umiem tego opisać. Kiedy się znowu udałam do spowiedzi, otrzymałam odpowiedź.
Ja siostry nie rozumiem. Lepiej, żeby się siostra u mnie nie spowiadała.
Mój Boże, ja muszę sobie tyle gwałtu zadać, nim cośkolwiek powiem o moim życiu wewnętrznym, a tu na to otrzymuje się odpowiedź.
Ja nie rozumiem siostry.
Kiedy odeszłam od konfesjonału, cała moc udręk weszła na mnie. Poszłam przed Najświętszy Sakrament i rzekłam: Jezu, ratuj mnie! Przecież widzisz, że słabą jestem. Wtem usłyszałam te słowa.
W rekolekcjach przed ślubami dam ci pomoc.
Pokrzepiona tymi słowami zaczęłam iść naprzód, nie pytając się nikogo o radę. Jednak taką czułam nieufność sama do siebie, że postanowiłam raz na zawsze z tymi wątpliwościami skończyć. To też czekałam dziwnie tych rekolekcji, które miały poprzedzić śluby wieczyste. Już przedtem parę dni prosiłam Boga ustawicznie dla kapłana, który miał mnie spowiadać o światło, aby raz stanowczo zdecydował, czy tak, czy nie. I już myślę sobie, będę raz na zawsze spokojna. Ale martwiłam się, czy zechce mnie kto wysłuchać w tych wszystkich rzeczach. Jednak postanowiłam sobie wcale o tym nie myśleć, a ufność mieć całą w Panu. Brzmiały mi te słowa w rekolekcjach. Już wszystko przygotowane. Jutro rano mamy wyjeżdżać do Krakowa na rekolekcje. Dziś weszłam do kaplicy, aby podziękować Bogu za niezliczone łaski, jakich mi udzielił w czasie tych pięciu miesięcy. Serce moje było bardzo rozrzewnione na widok tylu łask i opieki przełożonych.
Córko moja, bądź spokojna. Wszystkie sprawy biorę na siebie. Ja sam będę załatwiał z przełożonymi i ze spowiednikiem. Z tą samą prostotą i zaufaniem mów do ojca Andrasza, jako mówisz do mnie.
Dziś, osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, przyjechałyśmy do Krakowa. Co za radość, że znowu się znalazłam tu, gdzie człowiek uczył się pierwsze stawiać kroki w życiu duchownym. Kochana matka mistrzyni, zawsze ta sama, wesoła i pełna miłości bliźniego. Weszłam na chwilę do kaplicy. Radość mi zalała duszę. Przypomniałam sobie w jednej chwili całe morze łask, które tutaj otrzymywałam jako nowicjuszka. A dziś zaczęłyśmy się wszystkie zbierać, aby pójść na godzinę do nowicjatu. Matka mistrzyni, matka Józefa, przemówiła słów parę i przygotowała przebieg rekolekcji. Kiedy mówiła parę słów do nas, stanęło mi przed oczyma wszystko, co ta droga matka dobrego dla nas zrobiła. Czułam w duszy tak wielką wdzięczność dla niej. Jakiś ból ścisnął mi serce, że już po raz ostatni jestem w nowicjacie.
Już mam walczyć z Jezusem, pracować z Jezusem, cierpieć z Jezusem. Jednym słowem, żyć i umierać z Jezusem. Już mistrzyni nie będzie chodzić krok w krok za mną, aby mnie tu pouczyć, tu przestrzec, tam upomnieć, zachęcić czy zganić. Tak dziwnie się boję sama. Jezu, obmyślij coś na to. Chociaż przecież będę miała przełożoną. Tak, to prawda, ale już jest człowiek więcej sam.
O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. Dopomóż mi, Panie, aby oczy moje były miłosierne.
Dopomóż mi, Panie, aby słuch mój był miłosierny.
Dopomóż mi, Panie, aby usta moje były miłosierne.
O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. Dopomóż mi, Panie, aby ręce moje były miłosierne.
Dopomóż mi, Panie, aby nogi moje były miłosierne.
Dopomóż nam, Panie, aby serca nasze były miłosierne. O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego.